Cześć, nazywam się Ania Żołkiewicz i jestem członkiem Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Chorobą Nowotworową i Ich Rodzin Zawsze z Nadzieją. Stowarzyszenie działa w Szczecinie i udostępnia bezpłatną pomoc psychologiczną osobom chorym onkologicznie oraz ich bliskim. Misją naszego kanału na platformie YouTube jest pomoc osobom chorym również online. Chcemy, byś mógł za pomocą jednego kliknięcia w swoim telefonie czy na komputerze przejść do naszego profilu, który pełni funkcję edukacyjną, a tym samym zapewni Ci psychologiczne wsparcie w walce z nowotworem. Uświadomienie sobie, jak ważną rolę pełni psychika w ogólnym funkcjonowaniu organizmu człowieka, jest niezmiernie istotne w leczeniu raka i wpływa na polepszenie dobrostanu psychicznego w chorobie. Przy okazji chciałabym podkreślić, że lipiec jest dla naszego stowarzyszenia miesiącem dużych zmian. Ruszamy z nowym projektem pod nazwą Kryzys szansą na zmiany, nie tylko dla osób chorych onkologicznie, ale również dla mieszkańców Szczecina. Projekt będzie realizowany dzięki dotacji Urzędu Miasta Szczecin. Od lipca zmieniliśmy również siedzibę naszych działań prospołecznych. Dzięki inicjatywie Sektora Trzeciego w Szczecinie zapraszamy Cię do naszej nowej siedziby przy Alei Wojska Polskiego sześćdziesiąt trzy. Od września ruszamy z bezpłatnymi psychologicznymi warsztatami oraz pomocą psychoterapeutyczną dla mieszkańców Szczecina dotkniętych sytuacją kryzysową. Transmisja z wydarzenia będzie dostępna w naszych mediach społecznościowych, będzie dostępna na platformie YouTube oraz na naszym fanpage'u na Facebooku. Aktualne informacje znajdziesz właśnie na naszej stronie na Facebooku. Tam dodajemy aktualności z naszych działań. Wszystkie linki umieściłam na dole pod filmem. Dzisiaj chciałabym zachęcić Cię do zaznajomienia się z modelem salutogenetycznym Aarona Antonovsky-ego. Aaron Antonovsky był izraelsko-amerykańskim socjologiem i naukowcem. W swoich pracach skupiał się na badaniu związku między stresem, zdrowiem i dobrym samopoczuciem. Głównie skupiał się na badaniu osób dotkniętych szczególnie traumatycznymi wydarzeniami, osobami, które przeżyły wojnę, obozy koncentracyjne. Zauważył podczas swoich badań, że aż dwadzieścia dziewięć procent osób wykazało dobry stan zdrowia psychicznego i fizycznego mimo tak traumatycznych doświadczeń.
Autor badań odkrył, odkrył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, że stosunkowo duża liczba osób potrafi radzić sobie z ekstremalnymi obciążeniami. Antonovsky starał się w swoich pracach odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ludzie, chociaż podlegają oddziaływaniom wielu stresorów, zachowują zdrowie, a w wypadku jego załamania szybko do niego wracają. Jest to pytanie o przyczyny zdrowia. Teoria salutogenetyczna nawiązuje również do teorii stresu i radzenia sobie ze stresem Richarda Lazarusa i Susan Folkman. Antonovsky zakładał, że normalnym stanem funkcjonowania człowieka jest dynamiczny stan chwiejny, chwiejnej równowagi. Człowiek jest codziennie nieustannie narażony na bodźce, stresory, negatywne doświadczenia, a mimo to jego organizm odpowiednio reaguje, dostraja się do tych sytuacji, czyli zachowuje dynamiczną równowagę procesów życiowych na pewnym optymalnym poziomie funkcjonowania. Stresory są wszechobecne i odgrywają istotną rolę w procesach życia człowieka. Poziom zdrowia zależy według Antonovsky'ego od czterech, od współgrania, współdziałania czterech czynników, takich jak uogólnione zasoby odpornościowe, stresory, poczucie koherencji, zachowania i stylu życia. Dzisiaj chciałabym skupić się na jednym aspekcie, na poczuciu koherencji, ponieważ według badań naukowych, które przytoczę pod koniec filmu, poczucie, stan poczucia koherencji u osoby zmagającej się z chorobą nowotworową może mieć znaczny wpływ na rozwój choroby i ryzyko śmiertelności. Antonovsky poczucie koherencji nazwał metaforycznie kluczem do zdrowia. Poczucie koherencji jest to wewnętrzny, centralny czynnik, który powoduje, że ludzie radzą sobie ze stresem, nie chorują lub szybko wracają do zdrowia. Wysokie poczucie koherencji pozwala dostrzec wyjątkowość sytuacji, pozwala zachować się wobec tej sytuacji elastycznie. Poczucie koherencji jest to trwałe, dynamiczne przekonanie o przewidywalności i racjonalności świata oraz własnego położenia życiowego. Składa się z trzech czynników: z poczucia zrozumiałości, zaradności i sensowności.
Teraz chciałabym opisać, jak to szczegółowo wygląda, jak szczegółowo wygląda każdy czynnik. Poczucie zrozumiałości wynika z tego, że człowiek postrzega napływające informacje jako uporządkowane, spójne, dające się zrozumieć i w związku z tym powstaje w człowieku poczucie, że wydarzenia są zrozumiałe i można je przewidzieć. Natomiast poczucie zaradności, inaczej przez Antonovsky'ego nazywane sterowalności, określa, w jakim stopniu człowiek postrzega dostępne mu zasoby jako wystarczające do sprostania wymogom, wymogom zewnętrznym. Jest to przekonanie, że są mu dostępne zasoby zaradcze, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, czyli nie muszą być te sposoby zaradcze jego własnością ani jego właściwościami. Może polegać na zasobach zewnętrznych, do których czyli człowiek odnosi się do na przykład sieci wsparcia, szuka pomocy wśród autorytetów, zwraca się do Boga, do sakrum. I mając poczucie zaradności, jednostka nie czuje się bezradna, ani nie czuje się ofiarą zdarzeń. Ma poczucie, że trudnościom i niespodziankom życia można zaradzić. Ostatnim czynnikiem poczucia koherencji jest dbanie o poczucie sensowności. Uważam, że bardzo istotne w przypadku walki z chorobą nowotworową. Poczucie sensowności określa, w jakim stopniu człowiek czuje, że życie ma sens, a wymagania życia warte są zaangażowania i wysiłku. Ten składnik poczucia koherencji jest motywacyjno-emocjonalny, czyli ludzie z wysokim poziomem poczucia sensowności odpowiadają na wyzwania życia, poszukują sensu oraz podejmują wysiłek roz-, w kierunku rozwiązania problemów i radzenia sobie z nimi. Podsumowując i odnosząc się do sytuacji zmagania się z chorobą nowotworową, podążając również za Antonovskim, chciałabym podkreślić, że jeżeli zmienisz swoje nastawienie i dostrzeżesz, że masz wpływ na przebieg swojej choroby, trywialny przykład, idąc do lekarza na konsultację i dbając o stosowanie się do, do leczenia, już w ten sposób pobudzasz w sobie siłę sprawczą, pokazujesz swojemu organizmowi, że walczysz. Bardzo spodobał mi się fragment książki doktora Davida Servana Schreibera, który sam walczył przez dwadzieścia lat z rakiem mózgu, z guzem mózgu. Pisał on, że białe krwinki układu odpornościowego aktywizują się, gdy czują, że organizm wart jest obrony, jest radosny i szczęśliwy.
Dbanie więc o pozytywne nastawienie do procesu leczenia i, i utrzymywanie nadziei na dobre zakończenie terapii może przyczynić się do szybszej regeneracji Twojego organizmu, mniejszych skutków ubocznych leczenia. Zadbaj więc o budowanie poczucia, budowanie w sobie poczucia zaradności i sterowalności, korzystając ze wspomnianej sieci wsparcia, otwierając się na pomoc bliskich, korzystając również z naszej bezpłatnej środowej infolinii, dostępnej co tydzień. Możesz bezpłatnie korzystać z pomocy psychologa. Tak samo Twoi bliscy również mogą skorzystać z dostępnej infolinii. Informacje na temat działania dyżurów telefonicznych z psychoonkologiem znajdziesz na naszej stronie internetowej oraz na naszym fanpage'u na Facebooku. Pamiętaj również, by dbać o pobudzanie w sobie poczucia sensowności. Znajdź swój cel mimo choroby. Planuj, co zrobisz dla siebie, dla innych, gdy już wyzdrowiejesz. Dokonaj interpretacji choroby jako kolejnego wyzwania w życiu, któremu jesteś w stanie sprostać dzięki swoim wewnętrznym zasobom, jak również dzięki dobrym ludziom i lekarzom wokół ciebie. Nawiązując do badań, o których wspomniałam na początku filmu, chciałabym teraz przytoczyć Ci badania opublikowane w czasopiśmie Psychoonkologia w dwa tysiące osiemnastym roku. Jest to amerykańskie czasopismo. Wyniki znajdziesz na stronie pubmed kropka gov. I tutaj właśnie badano poczucie koherencji, czy jest predyktorem przeżycia u kobiet leczonych z powodu raka piersi. Przebadano czterysta osiemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt siedem kobiet, które przeszły operację z powodu inwazyjnego raka piersi. I na przełomie dziesięciu lat badano pacjentów i ich poczucie koherencji. Wyniki badań wskazują, że pacjenci z wyższym poziomem poczucia koherencji mieli o sześćdziesiąt trzy procent mniejsze ryzyko ponownego zachorowania na raka piersi i osiemdziesiąt procent mniejsze ryzyko, odnotowano osiemdziesiąt pięć procent mniejsze ryzyko śmiertelności u osób badanych. Jakie są wnioski tego badania? Badanie to dostarcza dowodów na wartość predykcyjną poczucia koherencji dla progresji choroby oraz śmiertelności z powodu raka piersi. Poczucie koherencji stanowi uzupełnienie przy projektowaniu indywidualnych planów, które mają na celu wsparcie pacjentów w trakcie ich leczenia. I właśnie my na naszym kanale będziemy się w następnym materiale zajmować budowaniem, pobudzaniem w sobie poczucia koherencji.
Jeżeli uważasz, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy, kliknij proszę w kciuka na dole pod filmem. Zasubskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z naszymi materiałami. Znajdź nas również na Facebooku, ponieważ tam dodajemy aktualności z naszych lokalnych działań prospołecznych. Z mojej strony to wszystko. Trzymam za Ciebie kciuki i do zobaczenia w następnym materiale.